Witajcie i dorabiamy do naszych amortyzatorów, do tych, które ostatnio mieliśmy. Dorabiamy nowe tulejki. Stwierdziłem, że zrobię całe metalowe, tylko na dole zostanie guma, a u góry po prostu cała będzie metalowa. O, tak to będzie wyglądać. Tu mam już przygotowaną do spawania. Także przysykamy to, żeby to jakoś wyglądało. Mamy to syknięte. Dobra. Teraz to obspawamy. Jakby miało to być. Także spawamy. O, myślę, że tu też przetopimy to delikatnie. Żeby wyglądało na jedno.
I tak to wygląda po obspawaniu. Myślę, że to już wieczność będzie. No i z drugim robimy tak samo. Stare i dorobione przeze mnie nowe. No dobra, moi mili. <clears throat> Także pomalowane. Można to wyciągnąć. No tak to wyszło. Także nie jest źle. Okej. Wyciągnąłem sprężynę, żeby to zamocować teraz. Także przykręcamy. Bierzemy szmatkę, żeby nie porysować. Leciutko to przyłapujemy. No i kontrujemy to po prostu. No i tak można powiedzieć zbudowane. No i tak można powiedzieć w prosty sposób zostały zbudowane amortyzatory praktycznie gotowe do zakładania. Tak jak mówiłem, zrobiłem to z pełnego materiału, gdzie moim zdaniem jest wieczność, nic się nie wybije. Dolne gumy są bardzo w dobrym stanie, także je zostawiłem. No i tyle, co tam tej amortyzacji to wystarczy. A w następnym odcinku zajmiemy się lagami do Simsona. Na dziś to by było wszystko. Także widzimy się w następnym odcinku. Nie